Witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Okiem na makietę. Na dzisiejszym filmie chciałem Wam zaprezentować model lokomotywy diesel S M trzydzieści jeden, model od firmy PIKO. Numer katalogowy modelu pięćdziesiąt dwa trzysta dwa. Jest to model, który jest wyposażony w dekoder jazdy oraz dźwięku. Model ten jest z epoki szóstej. Nie pasują trochę do mojej kolekcji, ponieważ nie zbieram z tej epoki modeli, ale ponieważ jest to nowa konstrukcja, nowy wypust od firmy PIKO, nowy oczywiście, <laughs> nowy w momencie, kiedy kupowałem nowy, ale był to model, którego po prostu wcześniej nie miałem i dlatego postanowiłem go kupić. W momencie, kiedy nagrywam ten film, mam już modele S M trzydzieści jeden w malowaniu oliwkowym oraz w zielonym. To są modele z epoki właśnie czwartej oraz początek piątej. Natomiast one będą miały swój film dedykowany. Natomiast jeżeli chodzi o dzisiejszą prezentację, tutaj mam jeszcze przygotowany, przygotowane zdjęcie, które pokazuje właśnie, jak ta prawdziwa lokomotywa wyglądała. To jest taki, takie zdjęcie zrobione, jak ona stoi sobie na nasypie, podpięte ma tutaj wagony typu dumpcar, z tego co tu widać, przynajmniej z tego co tu kawałek tego wagonu. No i dodatkowo mam jeszcze zdjęcie z Ilostanu pokazujące krótką historię tej lokomotywy właśnie S M trzydzieści jeden w numerze inwentarzowym sto osiemnaście. No i widać, że lokomotywa rozpoczęła pracę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Na początku przydział do Tarnowskich Gór jako P K P. Tutaj poniżej mamy zdjęcia. <clears throat> Tak właśnie wyglądała w takim malowaniu właśnie zielonym. No i później w następnych latach zakład taboru w Katowicach oraz później było właśnie P K P Cargo, też Tarnowskie Góry. No i tutaj właśnie ona już w malowaniu jest niebieskim P K P Cargo. No i teraz zapraszam Was na krótki unboxing tego modelu, a później przejazd tego modelu z wagonami już po mojej makiecie. Aktualnie w kadrze widzicie opakowanie z modelem. Model lokomotywy S M trzydzieści jeden, numer inwentarzowy sto osiemnaście, numer katalogowy modelu pięćdziesiąt dwa trzysta dwa firmy PIKO.
Malowanie P K P Cargo i model wyposażony w dekoder jazdy i dźwięku. Jest to już ten nowy, nowy dekoder od PIKO X P. Czyli czym więcej na przykład wagonów, tym lokomotywa bardziej się męczy pod, na podjazdach. Jeżeli jest wyposażona w dźwięk, wtedy, wtedy można bardzo fajnie tutaj te efekty uzyskać przy, podczas jazdy po makiecie. Mam nadzieję, że się uda to pokazać. I teraz nie przeciągając, standardowe opakowanie od PIKO. Model, model w prasce. To jest oczywiście pierwsze też moje wyciągnięcie tego modelu, jeszcze go wcześniej nie wyciągałem. Model tak naprawdę przeleżał u mnie prawie <laughs> rok czasu i do tej pory jeszcze nie miałem okazji nawet wyciągnąć go i sprawdzić, czy jedzie. Także to też jest moje pierwsze sprawdzenie tego modelu. Mam nadzieję, że, że będzie wszystko w porządku. No i teraz jak ten model się prezentuje z bliska. Co by nie mówić, malowanie fajne, te P K P Cargo. Tutaj mamy tak na bocznym, na, bo, na boku kabiny mamy numer, numer lokomotywy S M trzydzieści jeden sto osiemnaście, później mamy numer inwentarzowy duży, długi to jest chyba ten numer E V N, z tego co kojarzę. Lokomotywy, mamy przypisanie do dyrekcji, no i oczywiście napis P K P Cargo. Bardzo fajnie się prezentuje. W ogóle te pierwsze lokomotywy, czy to właśnie S M trzydzieści jeden, czy S M czterdzieści dwa, czy E T dwadzieścia dwa, czy nawet E U zero siedem. Wszystkie moje pierwsze te modele właśnie były w P K P Cargo. No one jako chyba pierwsze zawsze wychodzą w takich malowaniach od firmy PIKO. W tym modelu, co najbardziej y, mnie urzekło w tym modelu, to jest to, że na górze ma tu taki fajny wentylator. Ten wentylator nie dosyć, że jest przestrzenny, to jeszcze on jest ruchomy, także on się po prostu rusza. Jest, wiem, że jakiś modelarz chyba z Poznania, który <clears throat> potrafi już właśnie, czy przerabiał tą właśnie, ten model tej lokomotywy, tak przerabiał, że można ten sobie wentylator sterować cyfrowo. Także jakby ktoś był zainteresowany, to można sobie przerobić. Tak wygląda z góry, z czoła tak wygląda. Mamy tu fajne, ładne reflektory. Też mamy oznaczenie lokomotywy, bufory.
Z drugiej strony podobnie. Też fajne. Bardzo ładnie się to prezentuje. Z góry, tak jak pokazywałem, tutaj najbardziej, tak jak powiedziałem, charakterystyczny to jest właśnie ten tutaj wentylator. A z dołu lokomotywy standardowo mamy wózki. Tutaj mamy dosyć dużą tą lokomotywę, bo mamy aż sześć osi, dwa wózki, każdy wózek po trzy osie. Tutaj bardzo bogate wyposażenie tych, tych wózków. Tutaj proszę zobaczyć, jak dużo detali fajnych. Także bardzo fajnie. Tu akurat w tym modelu na szczęście nic mi się nie stało, natomiast w modelach, które mam już w malowaniu właśnie oliwkowym, yy, przy wyciąganiu już modelu coś odpadło. Tutaj jakieś takie wężyki są drobne. Chyba ten model akurat nie ma, nie widzę go tutaj. A nie, jest tu taki wężyk. I ten wężyk mi tutaj odpadł przy samym wyciąganiu modelu z opakowania. Także trzeba bardzo ostrożnie z tymi modelami tutaj się obchodzić. Także bardzo, bardzo ładnie się prezentuje ten model. Zresztą te, te malowanie też mi się podoba, mimo że to nie jest moja epoka, ale bardzo fajne. Może dlatego, że to jest nowy po prostu model, dlatego tak mi się podoba. <clears throat> No i teraz, nie przyciągając, zapraszam Was na prezentację tego modelu już na mojej makiecie. No i przejazd razem z wagonami. Tak, model już stoi na makiecie. Lokomotywa będzie dzisiaj ciągnąć skład towarowy. Trochę niepasujący może do epoki, z której należy ta lokomotywa, ale też wagony towarowe. To jest taki mój zastępczy skład, który zawsze podpinam do lokomotyw towarowych. Zanim jednak wykonam przejazd modelu po makiecie, będą oczywiście wcześniej krótkie manewry i jeszcze zademonstruję krótko dźwięki, które, czy dźwięk, który znajduje się w tym właśnie modelu. Mamy tak, klawisz funkcyjny F jeden. F jeden to oczywiście to jest rozpoczęcie pracy silnika. Teraz F dwa. Też taki fajny R P jeden, bardzo ciekawie brzmiący. F trzy.
To jest oświetlenie kabiny. Mam nadzieję, że widać. F cztery. To są światła czerwone. To będzie widać podczas jazdy. F pięć podświetlenie tutaj stopni na pomost. F sześć to są światła manewrowe. F siedem to jest też manewrowe. F osiem to jest ściszenie dźwięku. F dziewięć też jakiś R P, tylko troszeczkę cieńszy i dłuższy. A zero to taki jeszcze inny R P jeden. Także w trakcie prezentacji będę też starał się używać może jakichś dźwięków, które są powyżej klawiszy funkcyjnych F dziesięć. A teraz nie przedłużając, zapraszam na krótkie manewry i przejazd po makiecie.
Tak, to był przejazd modelu lokomotywy S M trzydzieści jeden, numer inwentarzowy sto osiemnaście. Model od firmy PIKO, numer katalogowy pięćdziesiąt dwa trzysta dwa. Model wyposażony w dekoder jazdy oraz dźwięku. Model w malowaniu P K P Cargo z epoki szóstej. Tak jak powiedziałem na samym początku filmu, nie zbieram modelów lokomotyw z tej epoki, ani wagonów, w ogóle modeli kolejowych. Natomiast akurat ten trafił dlatego, że jest to nowy, nowa konstrukcja, nowa, nowy model lokomotywy i tylko dlatego, że no niestety akurat wtedy nie było w innym malowaniu.
Mimo wszystko cieszę się, że ten model trafił do mojej kolekcji, zresztą jak każdy inny, który mam aktualnie. Mam nadzieję, że przejazd modelu po makiecie razem z wagonami Wam się podobał oraz krótki unboxing tego modelu. Natomiast dzisiejszy film dobiegł już do końca. Jak zawsze zapraszam Was na inne filmy na moim kanale, a dzisiaj z Wami się już żegnam. Cześć! I jeszcze scena bonusowa. Nie mogłem sobie jednak darować pokazania Wam wszystkich trzech S M trzydzieści jeden, które mam w kolekcji. Te w zielonym malowaniu i w, w oliwkowym. Są to modele, które właśnie niedawno trafiły do mojej kolekcji i postanowiłem jeszcze na koniec Wam pokazać, jak one wszystkie trzy razem się prezentują. Zielony, oliwkowy i niebieski. Może troszkę z bliska, chociaż tak jak powiedziałem, planuję osobny film poświęcony właśnie tym dwóm S M-kom z epoki czwartej i z epoki piątej. Tak one wyglądają. One oczywiście są bez dekoderów, ponieważ stwierdziłem, że ponieważ już mam w dekoderze tą w malowaniu niebieskim, to te, tą niebieską, tą zieloną i w oliwkowym kolorze postanowiłem, że będę kupował bez dekodera. Podczas prezentacji może wtedy pokażę, jak montuję dekoder zwykłej jazdy do tych modeli. Także tym akcentem kończę już dzisiejszy film. Jak zwykle zapraszając na inne filmy na moim kanale. Cześć!